Czekam na, na pozew spokojnie. Natomiast przede wszystkim, bo tutaj są dwa wątki. Myślę, że jednym wątkiem powinna zająć się polska prokuratura. To jest wątek wpłat na kampanię Solidarnej Polski. Jeśli mamy sytuację, w której jednego dnia, w ciągu jednego tygodnia dwudziestoletnia córka Jacka Kurskiego <clears throat> wpłaca czterdzieści tysięcy złotych na kampanię Solidarnej Polski. Kolejna kobieta, dziewczyna osiemnastoletnia, osoba z zaprzyjaźnionej rodziny z Jackiem Kurskim wpłaca trzydzieści parę tysięcy. Asystenci Tadeusza Cymańskiego wpłacają kwoty idą, idące no, w dziesiątki tysięcy i to w sensie takim, że siedemdziesiąt sto tysięcy złotych. No to myślę, że tak samo jak kilka lat temu prokuratura badała sprawę wpłat na kampanię Janusza Palikota i tego, czy te wpłaty nie były dokonywane przez słupy, tak samo uważam, że i tutaj powinno się sprawdzić, czy te osoby wpłacały swoje pieniądze, czy też pieniądze pochodzące z darowizn. A jeśli z darowizn, to czy w takim razie zgłoszonych w Urzędzie Skarbowym i czy opodatkowanych. To jest jeden wątek. Natomiast wątek najistotniejszy to jest ten wątek międzynarodowy. Przypomnijmy, że OLAF, czyli coś w rodzaju takiego europejskiego czy unijnego C B A, bada finanse Meldu. To jest taka europejska, ogólnoeuropejska partia, która skupiała między innymi europosłów Solidarnej Polski. I w ramach, w ramach tego postępowania jednemu z duńskich eurodeputowanych, który w Europarlamencie zasiadał właśnie w jednej grupie z Jackiem Kurskim i ze Zbigniewem Ziobrą, już nakazano zwrot kilkudziesięciu czy kilkuset tysięcy euro właśnie w ramach tego postępowania. I tak samo, no tutaj mamy właściwie analogiczny przykład dotyczący Solidarnej Polski, która dostała czterdzieści tysięcy złotych na zorganizowanie kongresu klimatycznego i kilku następujących po nim spotkań dotyczących klimatu, a w tym czasie Solidarna Polska za te pieniądze zorganizowała tak naprawdę konwencję partyjną. Konwencję partyjną, to mówię to w cudzysłowie, to jest cudzysłów z wypowiedzi Patryka Jakiego, który to wydarzenie w T V N dwadzieścia cztery zapowiadał jako konwencja w amerykańskim stylu, ze światłami, bardzo dynamiczna, z, z, z telebimem, ze sceną i rzeczywiście, rzeczywiście tak było. No, Jacek Włosowicz, osoba, która była właśnie europosłem Solidarnej Polski, dzisiaj senator, senator PiSu, odpowiadając nam jakby na dowód na to, że była to tak naprawdę, że był to tak naprawdę właśnie ta konferencja w dużej mierze dotycząca klimatu, wskazał siedem niepełnych zdań podczas wystąpień, które trwały, no nie wiem, pewnie ze dwie godziny. Nie wiem, nie wiemy też dokładnie ile, bo Solidarna Polska zdjęła filmik z tej konwencji, co też jest zabawne po naszych, po naszych pytaniach z YouTube'a.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.